Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Minecrafta na obcasach. Ponieważ u mnie na ranczu jest remont, postanowiłam, że u mnie w Minecrafcie również będzie remont. I postanowiłam, że przerobię mój domek do pierwotnej wersji, czyli że będzie cały z drewna. Będzie on jednak troszkę inaczej wyglądał, ponieważ magazyn z pierwszego piętra zostanie przeniesiony do piwnicy. Już właśnie jak widzicie, trochę prac wykonałam, wykarczowałam las w celu posiadania drewna i zajęłam się parterem. Jednakże muszę teraz zająć się najpierw magazynem i przenoszeniem wszystkich skrzyń. Już tutaj troszkę porobiłam. Jeszcze, już jest stone. Będziemy łatać dach. A w międzyczasie dach, sufit. A w międzyczasie, słuchajcie, chciałam powiedzieć o kilku rzeczach. Otóż piszecie mi dość często, że teraz, że zaczęłam kręcić Let's Playa, nie kręcę obcasów. Nie jest to prawdą. Nie kręciłam ostatnio obcasów z trzech głównych powodów. Po pierwsze, studia. Szanowny pan dziekan upomniał się, żebym zaczęła jeździć na wykłady i zjazdy, ponieważ gdyż inaczej mnie wyrzuci ze studiów, więc no. Muszę jeździć na zjazdy, co zajmuje troszkę czasu. Po drugie, pochorowało mi się znowu po raz kolejny. Chodź stąd. I przez to również nie miałam sił ani weny twórczej, żeby grać. A trzecia sprawa to jest taka, że buduję coś, już o cosiu <laughs> wspominałam. I to jest naprawdę dość duży mój pomysł, bo wielkość cosia to będzie tak 130 na 130, 150 na 150. No słuchajcie, nie pamiętam dokładnie, bo nawet nie liczyłam. Bo ja to buduję z głowy. Zresztą mam nadzieję, że w kolejnym odcinku już zobaczycie cosia. Mam nadzieję. A jeżeli nie zobaczycie cosia, to zobaczycie labirynt. Taki troszkę inny labirynt niż był ten w piramidzie. Ale też myślę, że dość fajny i powinien wam się spodobać.
A, jeszcze pytacie się natomiast też czasami, kiedy będzie kolejny odcinek na granicy światów. Ekipa jest obecnie trochę zajęta, ponieważ ja studiuję, Zeksy studiuje. Chris i Maciek się uczą jeszcze w szkole. A wiecie, czerwiec, koniec roku szkolnego, poprawianie ocen i ogólne zawracanie tyłka przez nauczycieli spokojnym ludziom. Więc dlatego odcinki chwilowo będą trochę rzadziej jeszcze wychodzić. Ale myślę, że na koniec tygodnia już na granicy światów powinno być. Teraz no, obcasy tak będą wychodzić, jakby wam to powiedzieć. Nie lubię cię. Postaram się, żeby obcasy częściej wychodziły, ale no, nie gwarantuję. Na pewno, słuchajcie, 17, 18, wtedy mam zjazd i potem 25. Tak więc będę trochę zajęta przez te wspaniałe moje studia. O, ale tak myślę, że to będzie taki przestój tylko do końca miesiąca, a później już nie. Bo nawet jeżeli będę miała poprawki na studiach, to to dopiero we wrześniu, więc całe wakacje przed nami. <clears throat> Wezmę wszystko, co nie jest drewnem, pozburzam i będziemy się dalej bawić. Ostatnio marudziliście mi troszkę, że zrobiłam przyspieszenie. Na początku mówiliście, że chcecie przyspieszenie, teraz, że nie chcecie przyspieszenia. Więc w dzisiejszym odcinku przyspieszenia nie będzie. Tak więc ja się biorę za wyburzenie tego wszystkiego. Jak już zostanie, że tak powiem, sam szkielet, to wam to pokażę. I oto co pozostało z mojego domku. Magazyn już przeniosłam. Pokażę wam, jak on wygląda. I teraz będę już budować parter od podstaw. No tak wygląda na razie magazyn. Jeszcze tak myślę, że w przyszłości tutaj na tym poziomie będą kolejne skrzynki. A na razie idę się zająć domkiem. Jeszcze tak w międzyczasie, póki pamiętam, chciałam serdecznie podziękować panom z kablówki hrubieszowskiej za przyspieszenie mojego internetu, żeby mi się szybciej odcinki <laughs> wgrywały. W sumie jeszcze nie testowałam, od kiedy internet został przyspieszony, czy rzeczywiście szybciej się wgrywają. Ale jeżeli nie, to ja do Was zawitam jeszcze.
Tak więc parter już zrobiłam. Mniej więcej tak wygląda. No jeszcze w środku muszę go trochę wydekorować. O, wilk sobie biega? Dobra, nie będę się nim bawiła. Jestem zajęta. I zrobiłam, słuchajcie, drewniany kominek. Surprise, nie? <laughs> Nie, no nie wiem, chyba większość wie, że półbloki drewniane się nie palą. Proszę. Nie da się ich nawet podjarać, ale w koło można. I się nie spalą. Ponieważ jak to mi bodajże tłumaczył Zekse, Notch wziął bloki kamienne, zmienił im tylko teksturki na drewniane, dlatego się nie palą i szybciej się je rozbija kilofem. I właśnie dlatego mój cały domek jest z pół bloków drewnianych. No w tym kominku już mi się drugi dzień minecraftowy pali, no i jak widać domek stoi. Gdzieniegdzie są elementy samego drewna, ta ścianka chyba jest z samego drewna zrobiona, ale tak wszystko jest zrobione właśnie z pół bloków. O, widzicie, nie da się podpalić. Schodki się podpalą, owszem, ale mam nadzieję, że do żadnego zapalenia nie dojdzie. I tylko mam cichą nadzieję, że Notch nigdy nie wpadnie na pomysł, żeby zmienić właściwości tych płytek, bo wtedy od razu po update'cie cały dom pójdzie z dymem. No ale nic, ja na razie się cieszę, że ładnie wygląda. I teraz tutaj właśnie będziemy się dalej bawić. Chcę tutaj właśnie zrobić taras, a z tarasu będzie takie przejście i tutaj będzie moja sypialnia. Bo na razie nocowałam w magazynie. O, wymyśliła. No tak, nocowałam w magazynie, a w ciągu dnia ciężko tutaj pracuję. Jeszcze później trzeba będzie mój wspaniały lasek zasadzić i trzeba będzie włączyć potworki, żebym miała mączkę, bo chcę koło domku zrobić tak troszkę trawki, kwiatków, taka dzicz trochę. O, dobra, trzeba lecieć po płotki. I jeszcze tutaj trzeba będzie jakoś wydekorować, ale to już później. No tutaj właśnie netherrack mi wystaje, dzięki któremu pali się w kominku. Potem coś się z niego zrobi. Drewno, drewno. Właśnie lampy miałam wcześniej z glowstone'a. Będzie trzeba nowe porobić. Ale to już też później. Na razie idziemy brać się za taras.
I tak wygląda skończony już domek z zewnątrz. Teraz wezmę tutaj, posadzę drzewka, troszkę kwiatków i pokażę Wam go już w środku. I tak oto wygląda teraz otoczenie wokół mojego domku. Być może troszkę za gęsto posadziłam sadzonki, jak nie wyrosną, to je powyrzucę mi już. Nie miałam niestety aż tyle mączki z potworków, <clears throat> żeby wzrosły mi wszystkie drzewka, ale same urosną. Najbardziej zależało mi na trawie. No troszkę przygęsta, potem przykosimy. A teraz domek w środku. Nie wiem, może nie pamiętam dokładnie mojego starego domku z piaskowca, chociaż wymiary się nie zmieniły. Właśnie bardzo często pytacie mnie o wymiary domku, tak więc wymiary to 18 na 17. No w każdym razie wydaje mi się teraz jakoś tutaj bardziej przestrzennie. No nie wiem w sumie dlaczego. Idziemy na pierwsze piętro. Pierwsze piętro wygląda mniej więcej tak. Aha. Fajnie. To jest taki taras. Wcześniej to był magazyn. Magazyn chyba już widzieliście. I tutaj jest wejście do mnie, do sypialni. Potrójne łoże. A co się będę? A obrazek mi usunęło. No. Już kto to widział krzaki w domu, żeby rosły? Jeszcze sadzonki. Biblioteczki sobie zrobiłam dwie. A tutaj można powiedzieć, że jest garderoba. No, tylko lustra w Minecrafcie brak. I tutaj ze skóry sobie wdzianko zrobiłam. Chodzić w nim nie będę, bo jest brzydkie, ale niech będzie dla pokazówy. I zrobiłam właśnie dość ciekawy sufit. Ten sufit... Chwilka. Dokładnie tak. Ten sufit to ma obrazować taki wiejski domek z belami jeszcze. Bardzo mi się takie domki podobają. I tutaj chciałam zrobić coś podobnego. No, gdyby nie ta ścianka, to lepiej by to wyglądało i gdyby to było wyżej. No, ale i tak o wiele bardziej podoba mi się ta wersja domku niż domek z piaskowca. Chyba zwłaszcza, że zrobiłam tutaj tak sypialnię w ten sposób. W ogóle to miało być poddasze, nie wiem, czy to poddasze przypomina. W każdym bądź razie jest fajne i mi się super podoba. No i to by było na tyle, co w dzisiejszym odcinku chciałam wam powiedzieć, pokazać. No, jeszcze mutanty przed domem mi rosną. Oj, się pali coś się.
No okej, fajnie. To co wam jeszcze powiem? A, że w następnym odcinku, tak jak mówiłam, będzie albo labirynt, albo coś, albo będzie i to, i to. Tak mi się wydaje, że dość szybko wydam kolejny odcinek. Jakoś wpadłam teraz w większą pasję budowania. No i mam nadzieję, że coś wam się spodoba. Mi się wydaje, że będzie świetne. Ale to zostawię już wam do ocenienia. Tak więc pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się. Ciepłych dni wam życzę. No i cześć!